Cześć, siemanko, z tej strony Rashok, witam was w kolejnym materiale. Dzisiaj ogólnie zagramy sobie w tytuł, który nosi nazwę Corridors. Corridors ogólnie nie ma menu też tutaj. Teraz zaczynamy tak z grubej rury z, z gry. Jesteśmy tego, nowojorskim policjantem. Musimy znaleźć dowody na jakiegoś kult, który morduje ludzi. Okej. Można skakać. Hmm. Tutaj nic. Coś jest. It appears to be Outdoorsman magazine. Okej. Tu też coś jest, nie? Hmm, plan dnia. Czy zapiski? Klucz. Do szafki. Tu chyba wszystko. Żadnego nie sprawdzimy. Tam ktoś stoi, czy mi się wydaje? Nie, to drzewo. Ech, nie skoczę tak. Tutaj chyba kluczyk trzeba też trzeba będzie mieć. O, tu jest otwarte. Telewizorek. O, tu jest klucz do tego. Kolejny kluczyk. Do domu. No to wiemy, do którego domu. Ale tu zobaczmy, co jest. John needs extra gas, money, food and water. As what's he doing? Other things, cheese. Okej, jakiś lista zakupów. I informacja. Ktoś tu jest.
Okej, to jest do tego domku. I think everyone needs to calm down. There is no reason uh, we were in danger. I know he will let nothing happen. Josh should mm. Dużo nam tutaj też nie mówi jeszcze. Kluczyk kolejny. Okej. Komuś się chyba nie podoba, że szperamy tutaj. Jezu Chryste, co jest? Przycięło grę. Wood N P C tak zwany. Czekaj, w tym domku nie byliśmy jeszcze? Tak, bo zamknięte drzwi. To chyba domek, do którego pan nie chciał. To chyba ostrzeżenie było ogólnie, nie? Jeremy hide here, do not lose the key. Czy Jeremy się tutaj w ogóle ukrywał, nie? Hmm. Czemu w ogóle to wszystkie toalety są pozamykane, zabarykadowane? To mnie ciekawi. Tu się ukrywali. Bracia i siostry. Okej, no to faktycznie jakiś jest kult. Please stay safe and protect each other. Remember, I am only doing what is the best for you. Ale... Ojciec John Kendall. John. Mam imię. Czyli John Kendall jest tym złym. Mam zabójcę do złapania. Ten zabójca to jest tutaj. I on cię zabije prędzej. No i drugiego dnia namierzyliśmy go ogólnie. I jesteśmy. Detektyw Williams z nowojorskiej policji. Czy coś tu jest?
siódmego września trzydziestoośmioletni Rico Harlson został znaleziony martwy w swoim domu przez ciekawskiego sąsiada. Sugeruje się, że w domu, według świadków i tak dalej, tydzień był jakby martwy w domu, nie? Coś tam się z nim działo niedobrego również przez ostatnie czasy. Dobra, czekajcie, bo tu mamy zejście na dół. Ja bym tutaj poszedł zobaczyć, co jest. O, widzicie? To jest otwarte. I kluczyk. Nie, to chcę. Wszystkie kartki zostały wyrwane, a tytuł zamazany. Okej. Czy to nie jest do tego? On tam pewnie siedzi. Okej, to jest kluczyk do tego. Na początku wydawało mi się, że to jest jakiś blok. A to jest jeden wielki dom. Oho. Weź te drzwi zamknij lepiej. Nic nie ma. Muszę się ukryć, muszę się ukryć, muszę się ukryć i tak dalej, nie? Klucz jest już w książce. Nie zatrzymasz mnie. Nie wiem, czy dobrze polazłem. O kurde. To jest labirynt.
Trzeba zginąć, Peter Ryan Williams. Zabiłeś moją rodzinę. Myślisz, że pójdzie ci to tak na sucho? Ujdzie ci na sucho? Nie ukradniesz to, co nasze jest. A to jest ściana zamurowana. Znaczy drzwi zamurowane. To moje. Ale zaraz jumpscare będzie jakiś. O, mówiłem. Kuźwa, mówiłem, że będzie klasycznie. Detektyw Williams nigdy nie, on jakby nie dał znaku życia. Wysłali jednostki, żeby go znaleźć dwa dni później. John Kendall jakby miał proces, ale wygrał bez żadnych jakby tam wątpliwości. I stał się jakby wpływową ikoną w świecie, na świecie. A nasza sprawa została zamknięta dziesięć lat później. A wszystkie tomy zostały wymazane z, z baz danych. No bo on miał wpływy Kendall, nie? Ja jestem ciekaw, czy dało to się inaczej zrobić, ale chyba nie, bo to oskryptowane było, wydaje mi się. Może dało się inaczej zrobić, nie wiem. Moi mili, to był Corridors, um, bardziej The Tome, Corridors, nie wiem, dwie nazwy nosi ta gierka. Tak czy siak, nasza historia zakończyła się fatalnie, no jakby zginęliśmy. Ostatecznie nasza sprawa została wymazana i tak dalej, no ale to ta fabułę zostawmy dalej. E, no, nie wiem, co tu sądzić, taki symulator chodzenia, po prostu klikania szafek i sprawdzania, co jest napisane. Fabuła taka sklejona na szybko, e, typowy indie horror na sześć na dziesięć, nie więcej, pięć na dziesięć nawet. Nie no, sześć na dziesięć, bo coś tam zrobił.
Ale tak to był bardzo sztuczny. Tak czy siak, dzięki, że byliście i oglądaliście i słyszymy się w kolejnych horrorkach. Trzymajcie się, hej!